Dla mnie w ćwiczeniach chwila przerwy. A teraz jak zawsze spotkanie z biegaczem dość szczególnym, bo nie zawsze biegającym po płaskich powierzchniach.
Biegam w sumie już gdzieś około dziesięciu lat i zaczęło się od piątek, dyszek, potem półmaraton, maratonów też już mam kilka, a teraz tak naprawdę jeszcze się nawet przedłużam i już wchodzę nawet w ultra, też mi się to bardzo podoba. Ja ogólnie lubię takie różne inne wyzwania poza płaskim bieganiem po ulicy, stąd też y, znalazłem sobie coś takiego jak y, bieganie po schodach. Odbył się taki dwudziestoczterogodzinny nawet y, w Polsce bieg po schodach, taki całkowicie duży maraton, ultra można nawet powiedzieć. Spróbowałem swoich sił i całkiem nieźle mi się, wydaje mi się, że tam mi poszło. Bieganie po schodach na pewno bardzo mocno angażuje mięśnie, mięśnie nóg bardzo to czuć i jest to takie dosyć intensywne doznanie, to znaczy te mięśnie się zakwaszają, jest to taki już można powiedzieć ból na ostatnich piętrach, jeśli biega się po tych schodach szybko. Także w porównaniu do takiego biegania po, po ulicy gdzieś tam dziesięć kilometrów przykładowo, gdzie na początku ten wysiłek jest spokojny, dopiero później narasta, to na schodach już dosyć szybko jest mocno, jest, jest ciężko i, i trzeba tak naprawdę często do ostatnich pięter walczyć i, i walczyć ze sobą i z bólem. <laughs> Dla mnie jest to pasja, dla mnie już się śmieję czasami, że jest to uzależnienie, bo ja jak nie biegam dwa trzy dni, to nawet się źle czuję, także jest coś, co, co już jest we mnie w środku. Jest to ciekawy sposób spędzenia po prostu wolnego czasu. Można naprawdę spotkać też ciekawych ludzi, wyjeżdżać, poznawać różne nowe miejsca, biegać razem z innymi wspólnie, cieszyć się tym.
Bierzemy się do ćwiczeń i do zobaczenia za dwa tygodnie.